TVP3 Warszawa zajmuje się od dawna. Proszę zerknąć, jak ten problem, ten temat był przedstawiany w naszych programach, w programie Reagujemy, w programie Prosto z Mazowsza, zawsze na temat.
Nie jest nas stać na płacenie 80 oddziałowym. Potrzebujemy 10 oddziałowych, a nie 80.
To tak naprawdę będą obniżki wynagrodzenia dla prawie 1/3, no może 1/4 pielęgniarek.
Pomimo pism pan dyrektor nie odpowiada, jesteśmy zastraszani, nie ma rozmowy. Jest krzyk, straszenie natychmiastowym zwolnieniem.
Z jednej strony szuka się oszczędności na rzecz szpitala w kieszeniach pracowników, a z drugiej strony hojną ręką rozdaje się pieniądze kontraktowcom i dyrektorowi tego szpitala.
Moja podwyżka była spowodowana tym, że byłem najmniej zarabiającym dyrektorem w całym naszym regionie.
Był jakiś dialog, rozmowy?
Z naszym dyrektorem od początku nie ma żadnego dialogu. Próbowaliśmy rozmawiać, jesteśmy zastraszani, straszeni zwolnieniem dyscyplinarnym i wyproszeniem z gabinetu.
Panie starosto, dlaczego mamy taką sytuację?
Tak oto na antenie TVP3 Warszawa pokazywany był konflikt na linii pielęgniarki położnej i dyrekcja szpitala w Przasnyszu, czyli poszło o pieniądze, tak? O zmianę warunków zatrudnienia. Ile osób zostało zwolnionych?
Może tam parę osób odeszło samych, znalazło lepszą pracę, lepiej płatną. I jedna pielęgniarka została zwolniona dyscyplinarnie za wypowiedź do waszej telewizji.
Czy wiadomo, co dzieje się w sprawie właśnie tej zwolnionej pielęgniarki?
Wiadomo, zostanie przywrócona do pracy
Decyzją?
sądu w Ostrołęce.
Czyli to dobra decyzja. A ile osób dotknęły zmiany, jeśli chodzi o zmianę warunków wynagrodzenia?
Przede wszystkim to, co pani redaktor powiedziała teraz, jest szalenie istotne, że telewizja się zajmowała tym tematem. Ludzie stanęli przed kamerami, ludzie mieli odwagę mówić o swoich problemach, o niesprawiedliwości, jaka się dzieje. I proszę zwrócić uwagę, za to, właśnie za to wypowiedź przed państwa kamerą, ta pielęgniarka straciła pracę. Artykułu 52. Dobrze, że w Polsce mamy takie prawo, które zezwala przywrócić, oczywiście o ile to naruszenie praw pracowniczych nie jest rażące. W tym wypadku nie było żadnego naruszenia praw sprawy dobrego imienia szpitala czy czegokolwiek.
I sąd orzekł, że do czasu rozprawy, do czasu wyjaśnienia tej kwestii pracownik będzie pracował, czyli pielęgniarka będzie wykonywała swoje obowiązki.
Czyli teoretycznie sprawa zakończy się dobrze, w tym konkretnym przypadku.
W tym przypadku jeszcze nie wiem, jak się sprawa zakończy, ponieważ sąd będzie podejmował decyzję, ale ponieważ wiemy, że sądy bardzo często długo procedują, więc żeby ten pracownik nie pozostawał bez pracy i bez środków na utrzymanie, Solidarność podpisała takie porozumienie jeszcze w poprzednim rządem, że rzeczywiście pracownik może dalej wykonywać pracę, czekając na decyzję sądu. Ta sprawa nie jest zamknięta.
Ale tych spraw w sądzie jest więcej, bo przecież chyba kilkadziesiąt pielęgniarek położnych ma mniejsze pensje.
Pielęgniarek, tak. I to jest kwestia tego, że pan dyrektor złamał prawo. To nie jest kwestia tego, że pan dyrektor...
Pani to mówi z pełną odpowiedzialnością.
Tak, z pełną odpowiedzialnością pan dyrektor złamał prawo. Pan starosta również o tym wie, że pan dyrektor złamał prawo. Dlatego, że dzisiaj pielęgniarki, które zgłosiły się do sądu w podobnych sprawach, bo dyrektorzy zaczęli szukać oszczędności, no niestety, jak było widać w programie, pani redaktor, tak, on powiedział wyraźnie, że no, trzeba oszczędności.
Ale to było wytłumaczenie dyrektora, tak się uspokoił.
Zresztą słyszeliśmy wypowiedź zastępcy dyrektora, że nie potrzebujemy tyle pielęgniarek, więc tym bardziej, że wcześniej te pielęgniarki zarabiały te pieniądze. Im odebrano. Ustawa, która z kolei nakazuje dyrektorom zrealizowanie obowiązku podniesienia wynagrodzeń, została przez pana dyrektora złamana. Nie dostały te pielęgniarki,
Ja pamiętam, jak byłam przed szpitalem w Przasnyszu, część pielęgniarek mówiła, że kształciła się, dokształcała się, robiła różnego rodzaju kursy, tak, poszła na studia, poświęcała swój czas, energię.
podnosiła swoje kwalifikacje, tak.
Pomyślały też panie, że będą więcej zarabiać.
Przede wszystkim, że pacjenci będą mieli też lepszą opiekę, bo proszę zwrócić uwagę, że polskie pielęgniarki to są jedne z najlepszych pielęgniarek na świecie. O polskie pielęgniarki rzeczywiście biły się szpitale w całej Europie i Solidarność dzięki tej ustawie,
Ale za wyższym wykształceniem, za podnoszeniem kwalifikacji powinny pójść pieniądze.
tak, powinny pójść. Tak, powinny pójść.
Zgodzimy się co do tego, tak?
Zgadzamy się i taki był również sens tej ustawy, że pracownicy lepiej wykształceni, posiadający kwalifikacje, będą zarabiali więcej.
Tymczasem jedyną osobą, która dostała podwyżkę, panie przewodniczący, był pan dyrektor. Jak pan zareagował na to, gdy dowiedział się właśnie o tej niespodziewanej podwyżce?
Szanowni Państwo, panie redaktor,
Przecież dyrekcja szuka oszczędności.
to jak ja zareagowałem, to jest najmniej ważne. Proszę sobie wyobrazić, ponieważ to jest sprawa wielowątkowa. To jest propozycja.
I mamy nadzieję zaczynać dialog w tej sprawie, czyli rozmawiamy, mówimy o argumentach. Strona pracowników, strona NSZZ Solidarność zgłasza pracodawcy argumenty mówiące: nie rób tego, ponieważ będzie to niezgodne z prawem, ponieważ nie jest to zasadne i tak dalej, i tak dalej. Nazwijmy to dialog. Zaczyna się dialog, rozmowa. I nagle dowiadujemy się, pan dyrektor mówi, nie ma takiej możliwości, wszyscy zostaniecie, czyli ta cała grupa zostanie potraktowana w taki, a nie inny sposób, czyli obniżka wynagrodzeń, zmiana warunków pracy i płacy, po czym bach, informacja. Pan dyrektor podwyżka. I to nie mała podwyżka.
Czyli był pan zaskoczony? Czy bardziej zły?
Ja byłem zaskoczony, a ludzie byli zbulwersowani. To jest pierwsza sprawa. I tutaj wchodzimy już w konflikt. Przestaje być dialog, bo ludzie uważają, oszukano nas, coś się dzieje nie tak.
Komuś coś zabrano, a komuś coś dano.
Idziemy, tak, dlaczego zabieramy i oszczędzamy na pielęgniarkach, a dyrekcja, zarząd czy ktokolwiek inny, my wiemy o dyrektorze. Pani przewodnicząca mówiła o pracownikach kontraktowych, ale tak naprawdę nie wiemy, kto jeszcze. Na pewno dyrektor, bulwersująco, bo to dyrektor podpisuje się pod zmianami warunków pracy i płacy, czyli nad odbiorem wynagrodzenia, części wynagrodzenia.
Dobrze, ale chyba starostwo też o tym wiedziało, czy nie?
I proszę sobie wyobrazić, idziemy
No właśnie starosta, to właśnie starosta
No właśnie.
do starosty, mówimy o tym wszystkim, a starosta wie i akceptuje.
był podwyższony.
Wie i akceptuje. I w tym momencie pracownicy, działacze NSZZ Solidarność w tym zakładzie pracy, lokalni działacze, my tutaj regionalni, z regionu Mazowsza, pan przewodniczący w mojej osobie mówi: chwila, ale o co chodzi? Czy to jest problem tylko i wyłącznie w tym szpitalu, czy mamy do czynienia z kliką?
I dowiedział się pan, o co chodzi?
Bo skoro dzieją się rzeczy złe w szpitalu w Przasnyszu, pan starosta wie i akceptuje, daje carte blanche, to coś jest nie tak.
Zielone światło.
To może to nie jest kwestia tylko i wyłącznie pana dyrektora, który traktuje państwowy de facto szpital jak własny folwark, tylko może mamy do czynienia z jakimś układem, z jakąś kliką, która działa w taki sposób jak każda inna. Ręka rękę myje, pracownikom zabieramy, dyrektorowi dajemy. Dyrektor łamie prawo, ale starosta nie podejmuje żadnych działań mających na celu naprawić.
No i tutaj muszę zainterweniować, bo my wysłaliśmy zaproszenie do dyrektora szpitala, ale pan dyrektor z tego zaproszenia nie skorzystał.
Bardzo poważna sprawa.
Wielka szkoda, bo miło by było, no i zasadnym byłoby zadać kilka pytań właśnie w tym studiu panu dyrektorowi, bo pewnie państwo też mają całą plejadę pytań, które chcieliby państwo zadać dyrektorowi.
Czy pan dyrektor unika dialogu, natomiast zastrasza pracowników.
I mówi do pracowników bezpośrednio i tych pielęgniarek, ale również do tych, którzy popierają te pielęgniarki. Jeżeli nie wycofasz tego pozwu z sądu, jesteś na mojej czarnej liście do zwolnienia. Proszę zwrócić uwagę, że to jest mała miejscowość, Przasnysz się rozwija, ale jednak mimo wszystko znalezienie pracy wiąże się z koniecznością jechania ileś kilometrów. Co więcej, muszę powiedzieć, że w Państwa materiale wypowiadali się również mieszkańcy, którzy są też zbulwersowani tą sytuacją.
Do innego miasta, tak.
Oni wiedzą, ile zarabiały pielęgniarki, wiedzą, że dzięki tej ustawie, którą dyrektor łamie, po prostu kradnie te pieniądze tym pielęgniarkom. I w momencie, kiedy dowiedzieli się ludzie, że pan dyrektor 8 tysięcy, myślę, że lekko, tyle co my wiemy, tak, dostał tej podwyżki od pana starosty. Akurat w tym momencie, no naprawdę powiem szczerze, słoń w składzie porcelany. Z jednej strony się zabiera pieniądze, a z drugiej strony daje się staroście. I ja chcę powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Pan starosta powiedział tak, że on był najmniej zarabiającym dyrektorem. No powiem szczerze,
Dyrektor szpitala w Przasnyszu, tak?
tak, nie ma stawek dla dyrektorów. Panie redaktor, no nie ma czegoś takiego jak stawka dla dyrektora, ktoś ma więcej, ktoś ma mniej. Ja nie wchodzę w to, czy pan dyrektor ma jeszcze jakieś inne źródła dochodu, czy tylko jest ta praca na stanowisku dyrektora, ale mówienie pielęgniarkom, że on musi zarabiać, bo on ma dzieci na studiach, to ja chcę powiedzieć, że te pielęgniarki mają również dzieci na studiach i też jest im ciężko.
A pani Krystyno też czuje się zastraszana, bo przecież pani jest w szpitalu.
Pani redaktor, ja już to odczuwam w tej chwili. Dzisiaj złożyłam papiery do sądu pracy w Ostrołęce, bo pan dyrektor nakazał mi, <coughs> nie podobała mu się liczba podanych członków naszej organizacji za styczeń do czerwca i nakazał mi dzisiaj już podjąć pracę jako salowa na innym oddziale niż pracowałam. Ja się wzięłam dzień na żądanie, a że jestem chora, to jutro muszę iść do lekarza. Ale papiery są już złożone do sądu.
To dlatego to dziękujemy, że mimo choroby zgodziła się pani tutaj przybyć do studia i opowiedzieć o tej trudnej sytuacji szpitala w Przasnyszu, bo rozumiem, że pani jest na etacie jako przewodnicząca Międzyzakładowej Komisji NSZZ Solidarność, co oznacza, że pielęgniarki położne obdarzyły panią zaufaniem
Tak.
Wszyscy pracownicy, tak.
i szacunkiem. Zgadza się?
Wybierając panią na funkcję przewodniczącej, obdarzyli zaufaniem.
I teraz, czy dobrze zrozumiałam? I z tego etatu pan dyrektor chce panią usunąć?
Zdjąć.
Rozumiem. Ale pracy pani nie pozbawia, bo zamiast tego etatu jako przewodniczącej oferuje pani pracę salowej.
Tak.
Na jakim oddziale?
Wewnętrznie.
Na oddziale wewnętrznym. Panie przewodniczący.
Ale zastrasza też i pielęgniarki.
Teraz dochodzimy do kolejnego wątku. Bo to, co się dzieje W takich dużych kategoriach to jest jedna sprawa. Druga sprawa to, na co pozwala sobie pracodawca, tak naprawdę człowiek, który jest najęty, żeby zarządzać majątkiem państwowym. I teraz, jeżeli my słyszymy, jeżeli docierają do mnie sygnały, że jest czarna lista, jeżeli docierają do mnie sygnały, że są rozmowy z pielęgniarkami toczone typu albo wycofasz pozew z sądu, albo nie będziesz tu pracowała. Jeżeli tego typu i jeszcze wiele innych, łącznie z sygnałami, że są podejmowane decyzje, nie wiem, nie wiedziałem, ale będziemy sprawdzali, jeżeli się okaże, że są podejmowane decyzje również, które mają wpływ na bezpieczeństwo pacjentów i tak dalej, i tak dalej, to chcę panu powiedzieć, będziemy podejmowali decyzje i to decyzje oczywiście zgodnie z prawem. Będziemy informowali prokurator, koniec tej zabawy, koniec traktowania, ale wracając do kwestii pracowniczych, jeżeli ktoś łamie prawo, jeżeli ktoś łamie kodeks karny, jeżeli jest skazany, to mamy do czynienia z przestępcą.
Pana zdaniem szpital jest źle zarządzany, tak?
Jak nazwać człowieka, który kolejny raz łamie prawa pracownicze? Jak nazwać człowieka, który łamie prawa związkowe? Bo pan dyrektor wysyła pisma dotyczące pani przewodniczącej i innych osób zatrudnionych w szpitalu, ale nie do organizacji, która jest stroną, tylko gdzieś tam po regionie, do osób, do
Dzień dobry. Przejdę tak po cichu. Bo za chwilę pani Aldona będzie. Na przykład.
Czyli reasumując, pana zdaniem szpital jest źle zarządzany, tak?
instytucji, które w ogóle nie są stroną. To po pierwsze. Po drugie, w szpitalu łamane są prawa pracownicze i związkowe.
I co teraz państwo zamierzają z tym zrobić?
Na pewno nie zostawimy tego w takiej postaci, jak jest, żeby pan dyrektor bezkarnie, a przynajmniej bez nagłaśniania sprawy funkcjonował i działał dalej tak, jak działa. Będziemy podejmować kolejne akcje w Przasnyszu, będziemy informować społeczeństwo i mieszkańców Przasnyszu i dużo szybciej.
Tak, tylko czy te protesty pomagają?
Nie, ale oczywiście będziemy też, przede wszystkim są sprawy w sądach i liczymy, że sprawy wygramy.
Czemu one służą?
Pierwsze rozprawy będą w połowie października. Proszę zwrócić uwagę, że do tej pory takich dyrektorów jak pan dyrektor z Przasnysza, no mamy kilkunastu w kraju i oni wszyscy pod rząd przegrywają sprawy z pielęgniarkami. Co to oznacza?
Czyli ma pani nadzieję, że tak będzie i w przypadku tego dyrektora?
Ależ powiem więcej, o tym mówią politycy. Posłowie wczoraj na Komisji Zdrowia, również mówiła o tym pani poseł Koalicji Obywatelskiej, pani poseł Gennert, że ta lawina pozwów ruszyła i sprawy są wygrywane. Więc pan starosta o tym wie, pan senator o tym wie. Wiedzą wszyscy, którzy zajmują się nadzorem nad szpitalem i
No starostwo też teoretycznie o tym wie i nic nie robi.
mając tego świadomość, wszyscy
Nie teoretycznie, praktycznie.
Zatem
narażają ten szpital na szkodę. Ale chcę zwrócić uwagę, że pan dyrektor i pan starosta są bardzo odważni, ale tylko w stosunku do kobiet.
Do pani przewodniczącej, do tych pielęgniarek. Bo to, co powiedziałam kiedyś, bardzo mocno chcę podkreślić. Tam nie wszyscy zarabiają źle w tym szpitalu. Tam są tacy pracownicy, których wynagrodzenia idą w setki tysięcy. Proszę mi wierzyć, i do tych pracowników, znaczy może powiem inaczej, to nie są pracownicy, to są pracownicy, to są osoby na kontraktach. I w momencie, kiedy zabiera się pieniądze z kieszeni pielęgniarkom salowym, technikom, rehabilitantom, natychmiast ustawia się kolejka do gabinetu pana dyrektora tych, którzy te pieniądze dokładają do swoich kieszeni. I była o tym pan starosta, nie,
Czyli reasumując, oszczędności nie ma, tak? Sytuacja finansowa szpitala nie poprawia się.
Oszczędności kosztem pielęgniarek.
pani redaktor, pan starosta przyznawał się kiedyś wprost, że 130 tysięcy zarabia lekarz, ordynator na oddziale, który przynosi straty. Być może teraz to wynagrodzenie zostało obniżone, ale proszę zwrócić uwagę, to jest szpital powiatowy, szpital zadłużony, to jest szpital, który zabezpiecza i powiem więcej, ten szpital był bardzo dobrze prowadzony do czasu, dokąd nie został dyrektorem.
Tutaj, drodzy Państwo, musimy postawić już kropkę.
Ale jeszcze raz chcę powiedzieć, jeszcze jedno, jeżeli można, panie, jedno zdanie, że to jest nie do pomyślenia, żeby urzędnik państwowy, starosta akceptował sytuację, jeżeli ma wiedzę, że łamane są prawa pracownicze w jego szpitalu.
Jedno zdanie na koniec. I do tej sprawy będziemy wracać na antenie TVP3 Warszawa w różnych programach. To mogę Państwu obiecać.
Bardzo za to dziękujemy. Dziękujemy za tą pomoc.
Dziękuję za obecność w studiu, no i za Państwa odwagę i walkę o innych.
Mi dziękuję
I my dziękujemy.
Dziękuję pięknie. A teraz w programie Zawsze na temat
Dziękuję.
za dalsze zainteresowanie.
zmieniamy temat. Teraz sprawa.